Co tu się wyprawia? Co tu się stanęło? Ładny, pochmurny dzień.
Dobrze, że mam pożyczone gumaczki.
Kamila?
I nagrywać na pole.
Co tu się stanęło?
Co?
Dlaczego masz gumaki na sobie?
Bo jadę na shopping.
Jedziemy na shopping w gumakach. A jedziemy na pole.
Arkadiusz, jestem spontaniczna i cię nagrywam.
O ty wariatko.
Co?
Gdzie my jedziemy? Co się dzieje? Opowiedz naszym widzom.
Mówi się dokąd?
Gdzie, dokąd? No to dokąd? Ja polonistą nie jestem. Zawsze miałem dwóje z polskiego.
No wiem.
Teraz to wszystko wychodzi. Gdy prowadzi się kanał na YouTubie.
Wspominaj, że twoja pani od polskiego cię ogląda.
Wiem, jest mi wstyd. Wstyd dlatego, że <laughs> tak słabo mi szło z polskiego. Dobra, do rzeczy, gdzie jedziemy? Co się dzieje?
Dokąd?
Dokąd? <laughs> Znowu ten sam błąd.
Jedziemy do Holwerd, tak?
Tak, co będziemy tam robić?
Idziemy nagrywać, jak ludzie tną brukselkę.
Dokładnie. Sami nie wiemy, jak to wygląda i jesteśmy ciekawi. Mamy po prostu dużo wolnego czasu, bo jest historyczny tydzień w tym sezonie dla mnie, ponieważ mieliśmy tylko niecałe 40 godzin pracy w tym tygodniu, bardzo mało. I mamy wolną sobotę i jedziemy nagrać odcinek o zbiorze brukselki.
Pokażemy wam kombajn, który jest warty 2 miliony złotych.
Dokładnie.
Kurde, za tyle to ja bym sobie życie ułożył. Na nowo. <laughs>
Zawsze możemy czmychnąć ten kombajn i wyjechać z nim najdalej za rów.
Kombajn. Tak, na plecy i rura do domu, nie?
Tak. Arkadiusz, czy ty prowadzisz w swoim aucie kolekcję skórek od bananów?
Nie, po prostu dalej nie wyniosłaś tej skórki. Ty gdzie?
I co więcej, dodałam nową. <laughs>
Dobra.
Teraz są dwie.
Gdzie oni są?
Nie ma. Nie możemy ich znaleźć. Spontanicznie nagrywam mego męża, jak jest zdenerwowany. To jest bardzo rzadki widok, ponieważ mojego męża bardzo ciężko wyprowadzić z równowagi, ale jeżeli nie może czegoś znaleźć
Nie jestem zdenerwowany. No, to zaważy o losie naszego kanału. Nie pokażę tego filmu z cięcia brukselki i nasz kanał zablokują.
i tego filmu, który w tym sekundzie nagrywamy, prawdopodobnie też nikt nie zobaczy i będzie to tylko pitolenie nasze
No.
do kamery.
Jeszcze się rozdupcę za rabusem.
O, tutaj są bardzo wąskie uliczki, głównie nakierowane na rowery. Ale można też jechać busem, jak widać, i mijać się z innymi dużymi autami.
Dobra, to gdzie, a tutaj nie było nigdzie ich pod wałem?
Nie, ja patrzyłam dokładnie. Tam coś widzę z daleka, ale to chyba nie jest kombajn. Raczej by sobie nie stał na wale, nie? Czy by stał? Arkadiusz uruchomił swojego skilla języcznego i rozmawia z bossem łamanym angielskim. Daję sobie rękę uciąć, że nadal nie będzie wiedział, gdzie to miejsce jest. I znowu odwiedzimy 100 okolicznych wiosek. I idzie. Czy wie, czy nie wie?
Dobra, wiem. Jak my byliśmy w ogóle w innym kierunku.
No tak myślałam właśnie.
Oni są w tym, wie.
Wirum?
No nie, ale ten, w tę stronę.
No to kto ci taki głupot naopowiadał, że w tamtą?
No właśnie.
Ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia, bo nawet nie jeździ ciąć na brukselkę, ale ci mówi, gdzie są brukselkę. Okej.
Czekaj, bo przyjadę zaraz panią przyjadę.
A ty się ich słuchasz.
Panie, dwie panie przyjadę. Mhm.
Tutaj szefo nie próżnuje, sam sobie buduje dom. Tak hobbystycznie poza rolnictwem <laughs> lubi sobie budować domy. Człowiek orkiestra. Podobnie jak mój mąż.
Właśnie nie usiedzi bez pracy, nie? Bardzo pracowity jest.
Tak.
Ma 55 lat.
A jest od bladego świtu do nocy ciągle w ruchu.
Jest bardziej pracowity ode mnie. <laughs>
No. Z telewizji śniadaniowej nadajemy prosto z pola.
O kurde.
O nie, mojego matki.
Tutaj pan wbiegnie, powie: kurde, moje pole, nie idź po zbożu.
A to jest... Zobacz, to są takie ślady jakiejś sarenki albo...
Dobra, znaleźliśmy kombajn. Ale i tak nie znaleźliśmy takiej prawidłowej drogi. Idziemy komu przez czyjeś pole po prostu. A.
Tam pewnie biegnie przez środek rów.
Ty, to jest możliwe, ale chyba nie. Dotarliśmy na pole. Słuchajcie. Akurat te pole jest takie nieudane, ale nie wiem dlaczego. Bo jest bardzo niska ta brukselka. Kurde, ale tu rząstko. Zobaczcie, jak rośnie brukselka. Nie każdy wie.
W tamtym roku w sumie też, nie? Się dowiedzieliśmy.
Tak, właśnie. Dopóki nie zaczęto jej uprawiać, to nie wiedzieliśmy, jak rośnie. O tak o sobie rośnie. W takich łodygach. Ale tak jak wspomniałem, ta jest bardzo niska. Co za tym idzie, bardzo mało plonu. Bo tutaj widać nawet, jedna jest wyższa, druga niska. Coś z tym polem się tutaj wydarzyło, ale nie wiem czemu. Czy wjechały. To też trzeba łamać te góry, może zbyt późno były połamane.
Jaka brukselka.
A zobacz, czemu ona taka duża, bo nie było tutaj, nie? Jednej brakuje i wyrosła taka wielka. To mi nic nie robi, jedzie sobie tylko.
No nie, jaka no to.
Tak właśnie wygląda. Sam jestem ciekaw, jak to wygląda podczas zbierania, jak maszyna pracuje. <laughs> Jak jest po rusku dzień dobry.
Tak?
Zdrastwujcie. Zdrastwujcie, narody.
Już się robi coraz głośniej, czym bliżej maszyny. Trzymaj kamerę, trzymaj telefon.
To wygląda jak pruski czołg.
Nagrałem moment tam, w którym ścinają i wsadzają do tej obrabiarki, ale jest tam dosyć ciepło nawet, jak na razie. No później będzie zimno na pewno.
Ale deszczyk na głowę nie kapnął.
No. Zobaczcie, jakie to jest potężne. Weź, Kamila, podejdź bliżej tego czołga. Zobaczcie, jak wygląda Kamila przy tym czołgu, nie? To jest naprawdę olbrzymie. Tutaj chłopaki widzę bardzo mądrze suszą sobie rękawiczki na silniku. Co? Trzymaj telefon, żebym nie zgubił.
Nie chciałem mówić tam przy tym hałasie, ale ten zbiornik może mieć tak, myślę, z 10 ton na pewno się mieści, bo zawsze przyjeżdża traktor i rozładują to na traktor. To jest 10 tych skrzyniopalet, a w tej jednej skrzyniopalecie to tona jest taka bita tej brukselki. Także myślę 10 ton to tutaj wchodzi spokojnie. No teraz, tak jak wspomniałem, jest bardzo niska ta brukselka. Co za tym idzie, no na pewno jest jej mniej. To dziennie tak 20, myślę do 20 ton, może troszkę więcej, ale jak jest naprawdę wysoka, ładna brukselka, to spokojnie 30 ton można zebrać dziennie, nie? Tam chłopaki po 9 godzin dziennie pracy. Ładnie to wygląda. Pracują 4 osoby. Tutaj akurat wyszło 7 rządków, to tutaj kierowca teraz nie tnie, ale operuje maszyną. Jeden operuje maszyną, tam ostatni operuje GPS-em jeszcze.
Fajna praca siedząca.
Fajna praca siedząca, nie? No co tu więcej można dopowiedzieć, Kamila? Woła mnie szefo. Tomi mnie woła. Nie! Nie problem. Nie problem. Kamila mówi, że nie jest zła robota, tylko żeby ciepło było. No ale zazwyczaj brukselka jest zbierana, wiesz, od września. Jak zmrozi taką brukselkę, to ona jest tak naprawdę smaczniejsza jeszcze, nie?
No, to są wielkie teraz.
No tak jak te to są bardzo ładne.
Zobacz, dokąd sięgają.
No, bo choć i tak bywają większe, nie?
Tylko że ja jestem mała.
Ale myślę, że taka jest właśnie standardowa, jaka powinna być.
Oni je przycinają, czy
Właśnie tutaj w lato chodzą ludzie i tak, wiesz, coś tam ułamują <laughs> na górze ułamują, żeby dalej nie rosła, nie? Żeby się Tak, w kulki, żeby rosła.
żeby rosła w kulki?
No zbiór trwa tutaj nawet do lutego, nie? Także... Ale tutaj tak temperatura nie spada, może tylko rano jest tam -1, -2.
O, te będą do wypalenia wszystkie. Zjadły je robale.
No to będziesz musiała przesortować i wyrzucić.
Te będą mi.
<laughs> Ale tempo jest szybkie, nie? Jak tak się patrzy na chłopaków, to kurde.
Trochę się poruszać.
No, jest cardio dobre wchodzi. Choć tu kolega mówi, że teraz nie, że dosyć wolno to idzie, nie? Bo jest niska, niewygodna, także nie jest wcale dla nich to jakimś wyzwaniem teraz.
A ile taką długość idą? Znaczy jadą?
A to nie wiem, zależy, no czasami w jedną stronę mogą jechać pół godziny, nie? Zależy jak duże pole. Tutaj właśnie kolega wspomniał, że ta końcówka i później będzie ładna ta brukselka dalej, nie?
Tam jest jeszcze, nie?
Większa. No akurat tak trafiliśmy, no.
Na resztę.
Nareszcie, no. No ale dobra i to. Mniej więcej wiemy, jak to wygląda, nie?
Fajnie, ale robić bym tego nie chciał. Jest zimno. Tak wygląda zmutowana brukselka, gdy ktoś przysadzi z nawozem.
<laughs> Co to za pomówienia? Nie, to jest jakiś... Nie, to nie wiem, to...
Nie no, wiadomo, jak każde warzywo się zmutuje czasami.
No.
Czasami często.
Zauważyłem, że tak do końca to jej nie docina czasami nawet, nie? Że tak do końca nie jest docinana, nie? No tutaj to co to jest? No to nic nie jest. Wiadomo, to jest początek rajki. Słabe nawożenie. No i wyszło jak wyszło. Co, trzeba dronem polatać, nie? Zobaczymy, jak chłopaki zakręcają jeszcze. Idzie drift bokiem.
Kto tym kieruje? To mi?
Drift, no. Drift czołgiem. Dobra, czekaj. No. Chodź, patrz tu, bo cię przejedzie.
Już się wywala.